Siemano, widzowie. Dziś jest taka pogoda, że tragedia. Teraz jest u was 16 coś, tak? Dobra. Co ja mogę powiedzieć, że 17. Bo tak. No, będzie padać w Warszawie tylko. Nie wiem, czy gdzieś indziej idą takie chmury, że tragedia. Wiecie, że co? Będziecie słyszeć moją mamę, bo ja będę chciała zjeść pączka. Jest taka głupia pogoda. Grzmi. A ja sobie na leżaczku leżę na dworzu. Trzeba. I latają takie jaskółki, że ma padać i to jest najgorsze, bo nie pójdę na spacer. Łe. Chyba będzie lepiej na siedząco, okej? Pa!